Pokaż, jak jesz śliweczkę. Głową do góry wąchamy śliweczkę. Już masz dość, tak? Zwisa strasznie. A kto to przyszedł nas odwiedzić? Och, wielbiciel, wielbiciel przyszedł nas odwiedzić, tak. Tutaj jest na noc y, tę wolierę zakrywam y, bawełnianą, ciepłą, taką grubą y, barchanem, to się, barchan to się chyba nazywa, taką wielkim błamem barchamu i do tego jeszcze wełnianym, wełnianą kapą. Wcześniej używałam kołdry, ale to może było za dużo. Cieplej się jednak zrobiło. Nie wiem, cośmy tam znaleźli. Chyba ziarenko słonecznika. Nie, czy myjemy rączki? O, myjemy rączki i pyszczek, ta. Tu się czyścimy.